Wrocławska Hala Targowa, którą niegdyś wzniesiono dla uporządkowania handlu w centrum miasta, dziś przegrywa walkę z konkurencją i chyba powoli dobiega końca ponad stuletnia tradycja handlu w tym zabytkowym obiekcie. Jadwiga Jarzębowicz.
Wrocławska Hala Targowa przeżywa najcięższy okres w swojej historii. Pustoszeje w coraz szybszym tempie.
Mniej klientów przychodzi na halę.
Robi się cienko i co drugie stoisko w zasadzie jest puste, a ochotników na nowe miejsca nie ma.
Rezygnują ze stoisk. No nie da rady się już utrzymać tutaj.
Hala Targowa, ostoja tradycyjnego handlu, przegrywa z potężnym rywalem.
Chyba obce sieci przede wszystkim. Obce sieci. Naprawdę, tak, konkurencji nie wytrzymujemy.
Kto to słyszał, żeby w mieście, w środku miasta były markety? Nigdzie tego nie ma, tylko u nas, niestety. Krajowy handel pada.
Za czasów PRL-u w hali targowej handel rozkwitał. W latach 80. było to miejsce, gdzie można było nawet zdobyć artykuły poza systemem kartkowym. Hala tętniła życiem, aż do teraz. Zdaniem dzierżawcy hali, kupcy sami są sobie winni.
Chcieliśmy spowodować, żeby hala pracowała w podobnym układzie jak wszelkie galerie, to znaczy przez 7 dni w tygodniu. No niestety kupcy nie chcą.
Tymczasem ostatni wierni klienci, nie bacząc na wszystko, nawet na kłopoty z dojazdem, nadal robią w hali zakupy.
Dlatego, że jest duży wybór. Bo tu ładnie.
Mimo że klientów jest coraz mniej, PSS Północ chce kupić halę od miasta i nieco ją zmienić.
Musimy wprowadzić te nowe rzeczy, które wynikają z otoczenia, z tego, co oferują w tej chwili te duże galerie.
Zabytkową halę wyceniono na 10 milionów złotych. Trwają pertraktacje z miastem. I wszystko by prowadziło halę targową do przekształcenia w nowoczesną galerię handlową w zabytkowym wnętrzu, gdyby nie miejscowy plan zagospodarowania przestrzennego rezerwujący halę na miejsce tradycyjnego handlu jabłkami i marchewką. Wrocław, Jadwiga Jarzębowicz.